Najpiękniejszą tradycją świąt Bożego Narodzenia jest dla mnie dzielenie się opłatkiem, wspólna kolacja w gronie rodzinnym, śpiewanie kolęd oraz pójście na pasterkę do kościoła.
Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas. Czas Adwentu, który je poprzedza, również jest wyjątkowy i obfituje w wiele tradycji. Jedną z tradycji, które bardzo lubię, jest wspólne pieczenie pierników. Wówczas cała rodzina siada przy stole, zdobimy te pierniki, rozmawiamy, śmiejemy się. To jedna z najciekawszych i najfajniejszych tradycji.
Również bardzo miłą tradycją jest ubieranie choinki. Wtedy gromadzi się cała rodzina i z fantazją stroi pięknie świąteczne drzewko.
Wigilia zawsze była dla mnie najważniejszym dniem w roku, najpiękniejszą polską tradycją. Magia świąt, oczekiwanie na Boże Narodzenie, na pierwszą gwiazdkę, a przy wigilijnym stole najbliżsi, którzy dzielą się ze sobą opłatkiem. Wspominanie tych, co odeszli. W moim przypadku jest ich wielu. Rodzina, przyjaciele. Od kilkunastu lat nie ma już moich rodziców, a mój brat z rodziną jest daleko. Przy naszym wigilijnym stole są dzieci, zięć, pojawiły się wnuczęta. I to jest piękne.
Najpiękniejszą tradycją jest to, że mamy czas dla siebie, jedziemy w każdą wigilię do naszych babć i po prostu spędzamy czas z rodziną.
E, zawsze co roku Mikołaj przynosi prezenty i, i zawsze to jest to, na co, na co oczekujemy i, i po prostu każdy jest szczęśliwy.
Święta Bożego Narodzenia nasza rodzina spędza tradycyjnie. Mamy swoje zwyczaje, których przestrzegamy co roku. Na przykład nadchodzące święta u nas w domu można poznać po tym, że z kuchni dobiegają dźwięki bożonarodzeniowych piosenek, które wszyscy uwielbiamy i znamy bardzo dobrze na pamięć. A są to piosenki z płyty, w której nagraniach udało nam się brać udział, dlatego jest to dla nas coś wyjątkowego. Poza tym ja zawsze z niecierpliwością czekam na moment, kiedy w Wigilię, jadąc samochodem, cała nasza rodzina śpiewa głośno kolędy i wszyscy się przy tym świetnie bawimy.
Wszystkie tradycje bożonarodzeniowe są piękne, są wyjątkowe. Dla mnie Jedną z ważniejszych jest spotkanie w gronie rodzinnym. Jest to wspólna wieczerza, wspólna kolacja wigilijna. Jest to czas, kiedy jesteśmy z rodziną tylko dla siebie. Myślę, że bardzo ważne są również prezenty, szczególnie dla, dla dzieci. Pamiętam, kiedy jako dziecko czekałem z niecierpliwością na wyjęcie prezentów spod choinki, na odpakowanie ich. Dzisiaj z radością patrzę na, na mojego syna, który, który czeka, tak jak ja kiedyś, na prezenty, który cieszy się nimi, a ja mogę razem z nim cieszyć się, a później wspólnie możemy się bawić.
Moim zdaniem najpiękniejszą tradycją bożonarodzeniową jest ubieranie choinki, gdyż to ona wprowadza świąteczny klimat.
Czas Świąt Bożego Narodzenia jest dla mnie czasem, który mogę w pełni poświęcić mojej rodzinie, moim bliskim, kiedy mogę się z nimi spotkać, kiedy mogę zapomnieć o codziennych troskach, zmartwieniach, kiedy możemy być naprawdę razem.
Świąteczny czas to podniosły czas radości, odpoczynku, rozmów, przemyśleń. Jeszcze rok temu czas śpiewania kolęd w kościele, a teraz tylko w domu.
Jest chwilą, w której mogę spotkać się z bliskimi, z którymi niestety nie mam możliwości spotkać się na co dzień.
Uważam, że świąteczny czas w tym okresie, no, można odpocząć od tego wszystkiego, odciąć się od tego, co panuje na świecie i chociaż, chociaż chwilę poświęcić sobie, swoim pasjom i rodzinie.
Według mnie to po prostu jest czas odpoczynku od komputera i od nauki zdalnej. I też czas, w którym można y, zacisnąć więzi z rodziną.
W tym roku niestety nie udało mi się ubrać choinki z moją rodziną, ale wiem, że kiedy pojadę do domu na święta, spędzimy razem czas.
Świąteczny czas jest dla mnie okresem podsumowań, refleksji, postanowień na nadchodzący nowy rok, a przede wszystkim spotkań z najbliższymi, z którymi nie widzę się na co dzień.
Najpiękniejszym wspomnieniem związanym ze świętami Bożego Narodzenia były dla mnie chrzciny mojej wnuczki Mii w Bolonii. Gdy organista zagrał kolędę Cicha noc, łzy same cisnęły się do oczu. Miejscowi zaczęli śpiewać kolędę oczywiście po włosku, a my w języku polskim. Wszystkie zwrotki. Po mszy świętej, kiedy wychodziliśmy z kościoła, wszyscy uśmiechali się do nas, a nawet niektórzy podchodzili i składali nam życzenia. To był wzruszający moment.
Jako dziecko najbardziej, najbardziej z niecierpliwością czekałam na pierwszą gwiazdkę, bo pierwsza gwiazdka to Mikołaj i prezenty.
A jak prezenty, to mnóstwo radości. Jako dzieci cieszyliśmy się naprawdę z każdego drobiazgu.
Chyba jednym z najcenniejszych wspomnień jest, gdy moja siostra dostała młotek i bardzo wszyscy się wtedy śmialiśmy, że jest to młotek do wybijania prezentów z głowy.
No tak, ja, ja pamiętam, jak jeszcze pisałem listy do Mikołaja, to chciałem go wspomóc bardzo i wysyłałem mu tam to, te pieniądze, którymi dysponowałem, jakieś drobniaki, do koperty mu wrzucałem, wysyłałem. No i Mikołaj mi się odwdzięczył rok, dwa lata później, bo dał mi na święta pasztet w słoiku, a następnym roku golonkę. No, odwdzięczył mi się za to, że wspomagałem jego, jego wysiłki.
Wspomnienia? Dla mnie wszystkie wspomnienia związane ze świętami Bożego Narodzenia są piękne. Kiedy żyli moi rodzice, kiedy zasiadaliśmy przy rodzinnym stole. Kiedy o tym myślę, pojawia się łezka wokół.
Od czasu do czasu e, w niektóre święta przychodził Mikołaj e, i zostawiał prezenty i szybko znikał.
No, ten Mikołaj był bardzo, miał bardzo podobny głos do niektórych osób z rodziny. No niestety nie zostawał już na, na kolację, na nic, no tylko szybko zostawiał prezenty i znikał.
Oczywiście najpiękniejszym wspomnieniem bożonarodzeniowym jest czekanie z niecierpliwością na świętego Mikołaja, który przynosił masę cudownych prezentów.
Każde święta Bożego Narodzenia wspominam mile. To jest wyjątkowy czas, myślę, dla, dla wszystkich ludzi i trudno mi przypomnieć sobie jakieś konkretne te, te najpiękniejsze wspomnienia, ale myślę, że gdybym już miał takie przywoływać, to Jednak najpiękniejszymi wspomnieniami yy, związanymi ze świętami Bożego Narodzenia to, to wspomnienia czasu, kiedy jeszcze jako dziecko wspólnie z rodzicami i bratem szliśmy na, na kolację wigilijną zaśnieżonymi yy, wtedy ulicami Rypina. Szliśmy najpierw do jednej babci, później do drugiej babci, gdzie spotykaliśmy się z wujkami, ciociami, kuzynami, kuzynkami, kiedy w gronie najbliższych spędzaliśmy naprawdę fantastyczne chwile. I myślę, że to są te najpiękniejsze wspomnienia.
W tym roku, tym smutnym roku, życzymy Państwu, żebyście nadal potrafili odkryć w sobie dziecko, tą radość dziecka, żebyście potrafili doceniać to, co macie, co posiadacie, żebyście potrafili docenić przede wszystkim to, że jesteście zdrowi. I życzymy Wam przede wszystkim właśnie dużo, dużo zdrowia.
Również chcemy życzyć, aby nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był o wiele lepszy i spokojniejszy niż ten, który żegnamy.
Pozdrawiamy Państwa.
Wesołych świąt!
Wszystkiego dobrego.
Życzę mieszkańcom Rypina w tym trudnym okresie dużo zdrowia, która przyda się w tym czasie nadzwyczajnie. Życzę także dzieciom dobrych prezentów, yy, wymarzonych i dobrego jedzenia, które zasmakuje wszystkim.
No tak, zdrowie no to najważniejsza rzecz, myślę, że w tym ciężkim dla nas czasie. Też nie zapominajmy o rodzinie, z którą no, poświęćmy jej czas i odbudujmy jakieś relacje, które mogły się zatracić podczas tej pandemii. I postarajmy się spędzić ten czas jak najlepiej.
I właśnie tego chciałabym życzyć mieszkańcom powiatu rypińskiego, żeby spędzili ten czas w gronie najbliższych, na pierwszym miejscu stawiając swoje zdrowie i zdrowie bliskich. Te święta będą inne niż wszystkie poprzednie, dlatego tym bardziej powinniśmy zadbać o stworzenie pięknych wspomnień, które później na pewno bardzo długo będziemy pamiętać.
Drodzy mieszkańcy Rypina, czegoż mogę Wam życzyć? Przede wszystkim dużo zdrowia i oby rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był tylko lepszy.
Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę mieszkańcom Rypina, aby pomimo tak trudnego dla nas wszystkich czasu, te święta były jednak radosne, spokojne i spędzone z najbliższymi. Życzę, aby nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był pełen ciepła, radości i przyjaciół.
Niech nigdy w Państwa domach nie zabraknie zdrowia, zrozumienia, szacunku i miłości. Zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Z okazji nadchodzącego Nowego Roku życzę mieszkańcom Rypina zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, samych pogodnych dni.
Obecnym mieszkańcom Rypina i okolic oraz tym wszystkim, którzy rozpierzchli się po całym świecie, życzę przede wszystkim zdrowych, spędzonych w rodzinnym gronie świąt. Życzę, aby następny rok przyniósł mniej problemów i powodów do zmartwień. Życzę szczęśliwego każdego dnia, aby można było budzić się i zasypiać z poczuciem bezpieczeństwa. Abyśmy mogli uśmiechać się do siebie na ulicy bez maseczki, a na powitanie abyśmy podawali sobie rękę. Tego właśnie Wam, kochani, życzę. Dzielę się z Wami opłatkiem. Wesołych świąt!
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas I zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.